Obok tych choinek, takich, no wiesz, rozstawionych w zygzagu. Nie, nie w tą stronę. Tak, o podnóża góry. Nie, troszkę dalej. Tak, dalej, w stronę Noktaluny.
Jakiej Noktaluny?
Nad tobą przelatowała.
Nie.
No i oki, i teraz nie wypatruj. Ui! A masz, wojownicy sumo. Spadłam na ciebie.
Mam kłodę.
Weź się połóż, spadłam przed chwilą na ciebie. A masz w dupę. Musiałaś strach, tak? Oj, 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 nie z tym pani zadziera. Pani przecież nie chce płacić dziesięć grzybów, żeby zrestartować stworzenie. Słucham? Daję ci w ogóle jakieś coś?
Mi obojętnie.
Aha. Czyli tobie obojętnie na fajną mutację, okej. Wiesz, że dałam sobie umocnienie i teraz będziesz mnie mało atakowała, tak? A ja cię będę wiele atakowała. Ej, survivalowa bitwa, ja kontra jakiś Boreal. Eks, przepraszam. Extereri. Extereri. Exteri. O Jezu, czemu to odzyskałaś H P? Chcesz uciekać, czy mam cię zabić? Daję ci szansę na uciekanie.
Nie.
Daruję ci życie, tak bym cię zabiła, rozumiesz?
Hmm?
Daruję ci życie. O Jezu, musiałaś dawać tak dużo korozji, tak? Nie daję ci szansy na życie, rozumiesz? Jeszcze odpłata za to, że mnie zabiłaś. Prywatna sprawa.
Mam kłodę.
Masz zero życia. Masz zero szans na wytrwanie ze mną.
Mam trzydzieści cztery siedem życia. O, ze złą osobą zadzierasz w tym momencie.
No z tobą. No jakby z eksterem, z mutacją. Ej, daj ci w ogóle jakieś efekty? Mam cię dobijać?
Mała.
Mam się zemścić na tobie? Ej, zaliczmy, że to jakby, że cię zabiłam, okej? O Jezu, oj!
Nara.